Koncern Nestle jest największym producentem żywności na świecie. Możesz mieć z nim pozytywne skojarzenia. W końcu w reklamach tej firmy znajdują się chociażby produkty dla dzieci, płatki śniadaniowe, słodycze czy karmy dla zwierząt. Dodatkowo wszystko podsycane jest opiniami ekspertów polecających wytwory Nestle oraz opiniami zadowolonych mam. Prawda o tym koncernie jest jednak nieco inna. Na początek jednak warto uświadomić sobie, o jak ogromnej firmie mowa. Nestle prowadzi działalność w siedmiu głównych kategoriach, z których największą jest sektor napoje w proszku i płynie, a zaraz za nim pielęgnacja zwierząt, której głównym filarem jest marka Purina. Działalność firmy w sektorze mleczarskim przynosi trzynaście procent ogólnych przychodów. Najbardziej znane marki spożywcze należą do działu dania gotowe i pomoc do gotowania, co stanowi prawie czternaście procent całkowitej sprzedaży. W tabeli, którą właśnie widzisz, prezentowane są przychody firmy w dwa tysiące dwudziestym roku. Można oszacować, że od dwudziestu pięciu do trzydziestu procent przychodów Nestle należy do kategorii żywności. Bycie globalną korporacją o ogromnym zasięgu i to w dodatku w tak wrażliwym sektorze jak żywność to wielka odpowiedzialność. Nestle zdaje się jednak ową odpowiedzialnością nie przejmować, dlatego może pochwalić się licznymi aferami i działalnością niekorzystną dla ludzi na całym świecie. jeden. Agresywna kampania reklamowa mleka dla dzieci. Nestle agresywnie forsowało swoją formułę karmienia piersią w mniej rozwiniętych gospodarczo krajach. Reklamowali swoje produkty jako idealną alternatywę dla mleka matki. Promowali również formułę, wedle której dziecko powinno być karmione piersią przez pół roku, a następnie przejść właśnie na mleko w proszku. W związku z tym pojawiło się jednak kilka istotnych problemów. Pierwszym z nich była potrzeba sanitacji wody. Szeroka grupa odbiorców produktu, zwłaszcza w Afryce, nie miała dostępu do czystej wody. Niski poziom świadomości higienicznej spowodował jednak, że wiele matek nie gotowało wody przed stworzeniem mieszanki ze sztucznym mlekiem, podając tym samym dzieciom zanieczyszczony produkt. UNICEF szacuje, że dziecko karmione mieszanką mleka w proszku, żyjące w warunkach chorobowych i niehigienicznych, jest od sześciu do dwudziestu pięciu razy bardziej narażone na śmierć z powodu biegunki i cztery razy częściej na zapalenie płuc niż dziecko karmione piersią. Innym problemem było to, że matki miały tendencję do używania mniejszej ilości odżywki niż było to konieczne, co powodowało, że wiele niemowląt otrzymywało niewystarczające ilości pokarmu.
Eksperci do spraw zdrowia byli zaniepokojeni od samego początku. Od dłuższego czasu wiadomo, że karmienie niemowląt butelką w zubożałych środowiskach tropikalnych z ograniczonymi warunkami sanitarnymi i chłodzeniem może być receptą na katastrofę. dwa. Nestle i woda. Niewiele osób o tym wie, ale Nestle jest największym na świecie producentem wody butelkowanej. Peter Brabeck-Letmathe, aktualnie już emerytowany prezes Nestle, zaliczył niemałą wpadkę w jednej ze swoich wypowiedzi odnośnie dostępu do wody. Istnieją dwie różne opinie w tej sprawie. Jedyną opinię, którą uważam za skrajną, reprezentują organizacje pozarządowe, które huczą o uznaniu wody za prawo publiczne. Oznacza to, że jako istota ludzka powinieneś mieć prawo do wody. To ekstremalne rozwiązanie. Niestety, za kontrowersyjnym działaniem prezesa idą również kontrowersyjne działania koncernu. Na drugim Światowym Forum Wody w dwutysięcznym roku Nestle naciskało na uczynienie z dostępu do wody pitnej prawa zamiast potrzeby. Pewnie zastanawiasz się, jaki interes mogła mieć w tym firma. Nestle musi skądś pozyskiwać wodę, którą później butelkuje i sprzedaje. W tym celu drenuje warstwy wodonośne tak bardzo, jak to możliwe, bez względu na zrównoważone użytkowanie terenu lub kwestie środowiskowe. Zaburza tym samym naturalne ekosystemy terenów, na których prowadzi swoją działalność. Przykładem może być Kalifornia. Nestle pobiera ze źródła w Kalifornii ponad sto siedemdziesiąt milionów litrów wody rocznie. Tymczasem cała okolica zmaga się z problemami braku bieżącej wody, braku wody pitnej czy pożarami, które związane są z ogromnymi suszami nawiedzającymi ten teren. Poza tym Kalifornia nie wie, ile wody zużywa Nestle, ponieważ nie ma podstaw prawnych, by zmusić firmę do ujawnienia tych informacji. A Nestle nie opublikowało żadnych raportów. Niezależna analiza wskazuje, że całe ich zużycie wody wynosi jeden miliard galonów rocznie. trzy. Zatrudnianie dzieci i niewolnictwo. Dokument The Dark Side of Chocolate z dwa tysiące dziesiątego roku zwrócił uwagę na zakupy ziarna kakaowego na plantacjach Wybrzeża Kości Słoniowej, które wykorzystują niewolniczą pracę dzieci.
Dzieci mają zwykle od dwunastu do piętnastu lat, a niektóre są przemycane z pobliskich krajów. W dwa tysiące piątym roku branża kakaowa po raz pierwszy znalazła się w centrum uwagi. Międzynarodowy Fundusz Praw Pracy złożył pozew przeciwko Nestle, między innymi w imieniu trojga dzieci z Mali. Według pozwu dzieci zostały przemycone do wybrzeża Kości Słoniowej i były zmuszane do niewolniczej pracy, czemu towarzyszyły kary cielesne. W dwa tysiące dziesiątym roku Sąd Okręgowy Stanów Zjednoczonych dla Centralnego Okręgu Kalifornijskiego stwierdził, że korporacje nie mogą być pociągnięte do odpowiedzialności za naruszenie prawa międzynarodowego i oddalił pozew. Oczywiście Nestle nie jest bezpośrednio odpowiedzialny za łamanie praw człowieka w Afryce. Jednak ich współpraca z kontrahentami, którzy wykorzystują pracę dzieci, jest po prostu niemoralna. Ponadto raport niezależnego audytora Fair Labor Association, F L A, mówi, że wykryto wiele poważnych naruszeń u dostawcy Nestle. Poinformowano, że Nestle nie przeprowadziło kontroli pod kątem pracy i wykorzystywania dzieci. Dodatkowo zgłoszono wiele obrażeń spowodowanych przez maczety, które są używane do zbierania strąków kakaowych. A co na to Nestle? Wykorzystywanie pracy dzieci w naszym łańcuchu dostaw kakao jest sprzeczne ze wszystkim, za czym się opowiadamy, mówi wiceprezes wykonawczy Nestle do spraw operacyjnych Jose Lopez. Żadna firma sprowadzająca kakao z wybrzeża Kości Słoniowej nie może jednak zagwarantować, że tak się nie stanie, ale możemy powiedzieć, że walka z pracą dzieci jest dla naszej firmy najwyższym priorytetem. Innymi słowy, Nestle przyznało, że nie tylko w ich firmie jest taki problem. cztery. Zanieczyszczenie. Coca-Cola, PepsiCo i Nestle zidentyfikowano jako firmy najbardziej przyczyniające się do zanieczyszczenia planety. Po przesianiu prawie dwustu tysięcy odpadów plastikowych zebranych z brzegów zbiorników wodnych na całym świecie, to opakowania po ich produktach pojawiały się najczęściej, informuje The Independent. Nestle nadal figuruje w audytach odpadów i marek jako jeden z najgorszych trucicieli. W najnowszym raporcie Global Brand Audit Report znaleźli się na czwartym miejscu. W ostatnim raporcie Break Free from Plastic dotyczącym fałszywych rozwiązań firma plasuje się również na szóstym miejscu wśród globalnych producentów szybko zbywalnych towarów konsumpcyjnych, przy czym Nestle jest liderem pod względem wątpliwych umów o neutralności plastiku z innymi firmami. Warto przypomnieć, że firma zobowiązała się, iż do dwa tysiące dwudziestego piątego roku sto procent ich opakowań będzie można ponownie wykorzystać lub poddać recyklingowi. Póki co jednak do spełnienia tej obietnicy daleka droga.
pięć. Dług Etiopii. W dwa tysiące drugim roku Nestle popełniło kolosalny błąd, żądając od Etiopii spłaty zadłużenia w wysokości sześciu milionów dolarów. Oczywiście bez znajomości okoliczności wydaje się to oczywiste, że firma oczekuje spłaty należności. Problem w tym, że Etiopia zmagała się w tym czasie z ekstremalnym głodem i zwyczajnie miała na głowie nieco poważniejsze problemy niż oddanie sześciu milionów dolarów koncernowi, który obraca rocznie miliardami dolarów. sześć. Promowanie niezdrowej żywności i wprowadzanie w błąd klientów. Mleko kobiece jest naturalnym synbiotykiem, gdyż zawiera zarówno probiotyki, jak i prebiotyki. Co więcej, w mleku matki obecne są elementy obrony błon śluzowych przed drobnoustrojami. Obecnie dąży się do upodobnienia mleka modyfikowanego do mleka kobiecego. Jednak wciąż pozostają one niedoskonałe. Karmienie pokarmem matki ma związek ze zmniejszonym ryzykiem infekcji przewodu pokarmowego i dróg oddechowych. Dodatkowo w późniejszym okresie życia skutkuje mniejszą liczbą chorób, takich jak martwicze zapalenie jelit, celiakia, astma, hipercholesterolemia, cukrzyca typu drugiego i otyłość. Nestle jednak zdaje się o tym nie wiedzieć, gdyż kampanie tej firmy głosiły, że mleko modyfikowane jest najlepszą alternatywą, niemalże równie dobrą co mleko matki. Na tym jednak nie koniec hipokryzji ze strony producenta żywności. Raport Brytyjskiego Stowarzyszenia Konsumentów twierdzi, że siedem z piętnastu płatków śniadaniowych o najwyższym poziomie cukru, tłuszczu i soli to produkty Nestle. Jednocześnie, oglądając przekaz marketingowy płynący z ich reklam, można wnioskować, że ich produkty są zdrowe i wręcz są niezbędne dla zbilansowanej diety. Slogany mówiące, że płatki śniadaniowe to idealny posiłek na początek dnia, po prostu kłamią. Zamiast zdrowych składników odżywczych znajduje się w nich po prostu ogromna ilość cukru. Podsumowanie odcinka. Oczywiście jest wiele globalnych korporacji, które mają na swoim koncie jakieś przewinienia. Najbardziej uderzająca jest jednak hipokryzja płynąca z narracji i marketingu takich firm zestawionych z ich realnymi działaniami. Z jednej strony Nestle obiecuje ograniczenie emisji zanieczyszczeń, a z drugiej króluje wśród ilości wytwarzanych odpadów. Z jednej strony mówi o zdrowej żywności, a z drugiej sprzedaje ludziom mocno przetworzone jedzenie. I wreszcie mówi o tym, jakie wartości są dla niej ważne, a jednocześnie nie szanuje podstawowych praw ludzkich, czyli prawa dostępu do wody i prawa do wolności.
Przykład tej korporacji potwierdza, że nawet w globalnym biznesie trzeba brać pod uwagę moralność, gdyż pośrednio odpowiada się za życie i zdrowie milionów osób.